Kuźwa! Jezu! Kuźwa!
Co?
Mocne!
<laughs> Mocna ryba? Ale daje czadu.
Mocna i kurwa. No puścił! Nie, znaczy...
No lepiej, żeby się nie puszczała.
Znaczy, żeby się nie puściła, tylko...
Podciąg troszkę.
A tutaj zanęty nie jest, ona się nie klei, podaj mi grubą.
Tylko żeby... Ona tu jest! Tato! To jest duże!
I tańczy dla ciebie. Tu ją przyprowadź.
To jest duże!
Tu. O, o.
Ło! <laughs> Ale mi rękę!
O. O. Dawaj.
Łukasz!
Dawaj. Dawaj tu. No.
Wciąga mnie!
Dawaj tu bliżej.
Tam jest, tam jest!
Gdzie, gdzie? Nie widzę. Wyżej, podnieś do góry wędkę.
Jest!
Jest, brawo.
Zrobiłem!
Ole byk. O kurde.
Ile waży?
Nie wiem. No czekaj.
Ma, masz wagę?
Nie mam. A, piękny, większy od mojego.
Ej, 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 ej!
Nie, to dyszka nie jest raczej.
Kolego.
Co, ale kurde, tylko piątki.
No raczej nie. Mówisz?
Jak się pan czuje? <laughs>
Odhaczaj.